Przyszła dzisiaj przesyłka i mam wrażenie, że wiem, co to jest i będzie to bardzo ważna rzecz dla Was. Więc startując w Hunt Runie macie do wyboru cztery gadżety i nie jest to tylko koszulka, e, tak jak jest na wielu innych biegach, tylko u nas możecie zebrać całą kolekcję gadżetów, startując w różnego rodzaju biegach, e, na różnych lokalizacjach i w wielu różnych dystansach. Po pierwsze primo, oto wspaniała chusta, która jest w tym roku. Jak ją rozpakowałem, to nie wierzyłem i od razu się w niej zakochałem. Tutaj wspaniały taki dzik piękny przy zachodzie słońca w górach na samym szczycie. No i piękny, ładny napis Hunt Run. Bardzo dobrej jakości chusta. Jak widzicie, przechodzimy w całkiem nową jakość, w coraz lepsze gadżety, bo chcemy, żebyście również z nich korzystali i gdzieś nimi się bawili, więc mamy taką chustę. Ta chusta jest oczywiście do zakładania na wiele różnych sposobów. Tutaj jeszcze widok z bliska samego dzika. Tutaj macie napis Aloha dziku. No i piękny napis Hunt Run na samej górze. Jak się zakłada te chusty, to nie będę Wam tłumaczył, ale przejdziemy szybko do kolejnego, do kolejnego gadżetu. A kolejnym gadżetem jest stricte opaska. Czyli to jest chusta, to jest opaska i macie w tym samym, w tym samym wzorze, ponieważ chcieliśmy, żeby te wszystkie ubrania były kompatybilne, żeby kolekcjonując różne dystanse, biegając na różnych dystansach w Hunt Runie, żebyście zbierali je w kupę i żebyście mogli chodzić jakoś tak wizualnie spójnie. No i tu mamy właśnie mm, taką fajną chustę. Ta chusta w środku ma takiego misia, więc jest przyjemna. Przede wszystkim tą chustę jak zakładałem, to ona nie uciska głowy, jest miła, przyjemna, fajnie się nią nosi. No i dzisiaj pójdę, przetestuję, jak się w niej biega. Zawsze tak mam, nie wiem czy wy też, że jak dostanę nowe buty, czy kupię sobie właśnie jakiś gadżet, to zaraz od razu mi się chce w nim biegać. Ta chusta jest troszkę bardziej przylegająca, pewnie mam włosy nie tak ułożone, ale tym się nie przejmujcie, wy na pewno będziecie pięknie wyglądać, jak skolekcjonujecie cały taki właśnie zestawik. No i kolejna rzecz, mamy takie worki. Tutaj nie patrzcie na, na tą markę, jaka to jest, ale worki również bardzo dobrej jakości, nie są gówniane, tylko są naprawdę zajebiste. Fajna, fajny materiał, na nich będzie właśnie jeszcze nadruk huntrunowy, solidne, mocne tworzywo, w którym będziecie mogli nosić swoje rzeczy na start, na bieg lub, lub w torbie treningowej na siłkę. Ja nawet podejrzewam, że ona jest na tyle duża, bo ona jest bardzo duża. Ja mam metr siedemdziesiąt dziewięć wzrostu i yy, Zajmuje mi całą klatę, więc jest to kawał solidnej, solidnego worka, z którego będziecie mogli również skorzystać. Jeszcze pokażę Wam koszulkę z zeszłego roku. Nie chcieliśmy dawać samych koszulek, bo wiemy, że niektórzy mają ich dość, a zawsze przydadzą się również Wam inne gadżety. Osoby, które startują u nas pierwszy raz, koszulkę dzika klasyczną też będą mogli dostać. No i tutaj jeszcze chciałem Wam pokazać starą chustę. Jak widzicie, tamta jest we full princie, ta, nie tamta. Bardzo mnie się to podoba i jaram się, że nasze rzeczy, ubrania, gadżety będą wyglądały coraz lepiej. Idziemy do przodu z jakością, chcemy, żebyście byli zadowoleni z naszych biegów, zadowoleni z gadżetów, z tego, co od nas dostajecie i żebyście oprócz fajnego biegu dostawali też fajne gadżety. Także zapisujcie się na zawody, czekamy na Was, gadżety na Was w Waszych pakietach też czekają. Jeśli już jesteście zapisani, możecie zedytować gadżet, który chcecie od nas dostać. No i do zobaczenia, dzięki. Aloha dziki. Chusta, z chusty też można sobie zrobić, jest taki plus, że można z niej sobie też zrobić taką opaskę. No i myk. Tak, wiem, to trzeba podobierać, ale ja to robię pod kamerę, patrzę sobie tutaj w okienko, zaglądam. No i fajnie.